Rozesmiani Natalia Szroeder i Quebonafide bryluje premierze dokumentu o Robercie Lewandowskim, zdjęcia. W poniedziałek w Warszawie odbyła się uroczysta premiera dokumentu Amazon Prime poswieconemu Robertowi Lewandowskiemu. Tego wieczora pilkarza wspierali rzecz jasna najbliżsi, w tym wystrojona w suknię Victorii Beckham za ponad 8 tysięcy Anna Lewandowska, mama Iwona oraz siostra Milena. Premiera filmu Lewandowski Nieznany przyciągnęła także do Palacu Kultury silne reprezentacje polskich celebrytów, w tym wielu znanych znajomych pilkarza i jego żony. Na evencie zjawili się m.in. Małgorzata Rozenek, Omena Mensah, Paulina Krupińska oraz Zofia Zborowska w towarzystwie Andrzeja Wrony. W gronie znanych gości wtorkowej premiery filmu o Robercie Lewandowskim znaleźli się również Natalia Szroeder i Quebonafide. Nie jest tajemnica, że para na co dzień trzyma swój związek z dala od ciekawskich spojrzeń i zazwyczaj jako ognia unika wspólnych wyjść na salony. Wokalistka i raper od dawna przyjaźnia się jednak z Lewymi, tak więc z okazji premiery dokumentu poświęconego piłkarzowi postanowili zrobić wyjątek i razem wybrali się na imprezę. W przeciwieństwie do innych gości premiery Szroeder i Quebonafide zrezygnowali z pozowania na ściance. Fotoreporterom udało się jednak uwiecznić ich razem podczas eventu. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Fotoreporterzy udokumentowali, jak Szroeder i Quebonafide ramię w ramię przechadzają się w tłumie obecnych na wydarzeniu gości. Tego wieczora para zdawała się być w wyjątkowo dobrych nastrojach. Gdy wokalistka maszerowała u boku ukochanego, z jej twarzy niemal nie znikał promienny uśmiech. Quebonafide również sprawiał wrażenie zadowolonego. W kwestii stylizacji Szroeder wyraźnie postawiła na minimalizm. Wokalistka na premierę dokumentu o Lewandowskim wybrała się w długiej, podkreślającej sylwetkę sukience na cienkich ramiaczkach, z marszczeniami oraz głębokim dekoltem. Do kreacji celebrytka dobrała czarne rajstopy oraz wykonane z przezroczystego materiału botki na szpilce. W rękach trzymała także okrycie wierzchnie, najprawdopodobniej marynarkę. Całość dopełniła zaś prosta fryzura i naturalnym makijażem. Quebonafide na evencie pojawił się w luźnych spodniach w kolorze zgnilej zieleni oraz czarnym golfie, na który narzucił oversize'owa kurtkę. Na szyi rapera można było dostrzec masywny naszyjnik. Na jego głowie zaś parę ciemnych okularów w kolorowych oprawkach. Przypomnijmy, że to nie pierwszy raz, gdy Szroeder i Quebonafide bawia się na imprezie z Anna i Robertem Lewandowskimi. Niedawno wokalistka i muzyk wspólnie szaleli na przykład na zorganizowanym przez Lewych sylwestrowym przyjęciu w Barcelonie. Zobaczcie, jak Natalia Szroeder i Quebonafide prezentowali się na premierze filmu o Robercie Lewandowskim.